Kolejne seminarium za nami. W trakcie spotkania uczestnicy mogli dowiedzieć się m.in. jak pomnażać swój majątek, nie zagrażając bezpieczeństwu firmy, a także dowiedzieć się, w jaki sposób, w jakiej ilości możliwe jest uzyskanie opłacalnej oszczędności energii.
Firma, którą i pracownicy, i firmy zewnętrzne, i konkurencja, która nigdy nie śpi, widzi, że ponosimy duże nakłady, idziemy w kwestii nowoczesności, innowacyjności, jest lepiej postrzegana. Tutaj nie trzeba, myślę, odkrywać Ameryki. Myślę, że w zależności od kraju, ale inwestycje w nowe produkty nie powinny być mniejsze niż 10 do 20% zysków firmy powinny przeznaczane na takie działania. Więc idźmy w tym kierunku, żeby ta firma, nie spoczywajmy na laurach. Uważam, że zawsze firma może być lepsza i wprowadzać nowe metody pracy, ewentualnie nowe produkty innowacyjne, żeby jak największa sprzedaż stała się odbywała.
Proszę Państwa, bardzo ważna jest ta komunikacja, ale nie tylko w trybie tym elektronicznym, ale tak samo w tym interpersonalnym, tym osobistym, żeby móc to przekazać bezpośrednio klientowi. Przewagą małych firm rodzinnych w większości, bo takich mamy tutaj na rynku, jest to, że nie ma problemu na pewno, żeby się, na przykład, nie wiem, pan Wiśniewski pojechał do pana Lewandowskiego, czy pan Lewandowski pojechał do pana Krukowskiego. I jeżeli taka będzie potrzeba, nie ma najmniejszego z tym problemu. Ale czy przyjedzie właściciel mi za gór, za oceanów tutaj, żeby zrobić ze mną biznesy, porozmawiać? Nie, bo jestem małym szaraczkiem. Stąd właśnie przewaga konkurencyjna tych naszych małych firm jest ważna i dzięki temu zdobywa się te kontrakty, które, powiem gdzieś krótko mówiąc, w przeszłości były nieosiągalne. A jednak się starał, co dla mnie jest naprawdę dużą niespodzianką.
Było ciekawie, było dyskusyjnie. Zgromadzonych przedstawicieli firm rodzinnych zainteresowało bardzo prawo patentowe, ponieważ było to spotkanie z rzecznikiem patentowym. Po raz kolejny nasze seminarium oparte było o współpracę z przedstawicielami firm rodzinnych działających na terenie Kutna. Byli to tak zwani lokalni dostawcy usług dla firm rodzinnych, z którymi współpracujemy.
Po prezentacji odbyły się również konsultacje indywidualne ze specjalistami lokalnych dostawców usług dla firm rodzinnych.
Projekt realizowany z środków unijnych, projekt pilotażowy, który zakłada tak naprawdę udział 7 miast w Polsce. Kutno jest jednym z nich. Serdecznie zapraszam do udziału w kolejnych seminariach organizowanych dla firm rodzinnych. Odbędą się one już 5 listopada i 3 grudnia, czyli pierwsze wtorki miesiąca. W listopadzie rozmawiać będziemy o praktycznych formach tworzenia firm rodzinnych. Rozmawiać będziemy również o protokole rodzinnym, czyli rozwiązaniu zaczerpniętym trochę od naszego międzynarodowego partnera, jakim jest Izba Gospodarcza w Sewilli. A 3 grudnia rozmawiać będziemy o przekazywaniu kompetencji z pokolenia na pokolenie. Serdecznie zapraszam do udziału w projekcie i odwiedzaniu nas podczas spotykaniu się w gronie przedsiębiorczości rodzinnej na seminariach organizowanych w cukrowni. Zachęcam również do odwiedzin strony internetowej www.firmyrodzinne.eu, gdzie znaleźć możemy ogromną bazę wiedzy na temat firm rodzinnych, raporty, doświadczenia, jakimi dzielą się przedsiębiorcy rodzinni, wszelkie aktualności i nowości prawne dotyczące firm rodzinnych.